Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FIFA 20 Road to Glory. Na początek krótkie przypomnienie tego, co działo się wczoraj podczas streamowania. No, dostaliśmy do wyboru piłkarza w plebiscycie Letni żar. No co to za plebiscyt? Jasne jest, że wygra go Kent. No tylko ciekawe, jaką dostanie kartę. No, jakiej by nie dostał, to 5 gwiazdek na 5 gwiazdek będzie chora. No tylko jakie wymagania jej da w SBC o Anglika. No, pożyjemy, zobaczymy. No a tutaj odbieramy nagrody za ligę weekendową. Gold 3 wbity w strasznych męczarniach, fatalny gameplay. No i Junior powiedział, że jeżeli tutaj nie dostaniemy czegoś absolutnie topowego, to po prostu odpuszcza następną ligę weekendową, bo nie chce mu się użerać z tą grą. No i z tego pika na pewno nie będzie nic topowego, no bo Immobile może i ocena wysoka, ale nie jest to karta, o której marzyliśmy. No więc ostatnia szansa. No i co? Carvajal, Alberto i Leticia. No Włoch to odpada w przedbiegach, nie wiem, Alberto pod ocenę, czy może tego Carvajala, no ale słyszeliśmy, że ten Carvajal nie jest jakąś tam super, mega, hiperkartą, więc postawimy raczej na overall. Po raz kolejny odbieramy czerwonego Alberto i po raz kolejny go przepalimy. No a więc EA zadecydowało tymi pikami, że ligi weekendowej nie gramy, pogramy sobie po prostu w tym czasie w coś innego. No a tutaj już tylko kilka paczek, no bo nie pokazujemy wam wszystkiego, tylko najciekawsze trafy. No i jednym z nich był Holender, środkowy napastnik, Olympique Lyon, a więc wszystko jasne. Dostaliśmy informa Depaya, no karta, która w listopadzie jeszcze byłaby rzeźnicka, no ale w czerwcu to już raczej karta tylko pod kątem przepalenia. No, może przyda się ewentualnie przy robieniu jakichś zadań, jeżeli takowe jeszcze jej nam da. No a co poza Depayem? O, jeszcze jeden inform Orisic, do tego Casemiro, Jarstein. No, taka paczka powiedzmy nie najgorsza, no ale też ciężko nazwać ją paczką, o której się po nocach śni. No zobaczmy jeszcze, co poza tymi piłkarzami, czy coś tu ciekawego. No niestety w duplikatach nic. Paczka za 50 tysięcy, no i czy tutaj będzie coś powalającego? No jest walkout i to jest Inform walkout Anglia, napastnik Chelsea, a więc Tammy Abraham, no 84, więc walkout taki nieco oszukiwany, no ale oczywiście nie jest to karta do grania. 84 Inform to zdecydowanie coś, co przyda się do przepalenia. No i ostatnia paczka już tylko nam została. No i trafiliśmy z niej ekrany. O, i jest karta specjalna, to jest Ones to Watch, Włochy, środkowy pomocnik, Inter Mediolan, no a więc Barella 83. Nie wiem, czy EA takimi trafami chce nas zdenerwować, czy sobie po prostu z nas najnormalniej w świecie robi jaja. No ale co my mamy zrobić z tym Barellą? On już raczej nic nie dostanie, żadnych informów, więc szkoda gadać. No a poza tym porobiliśmy sobie troszkę SBC, tutaj plebiscyt, letni żar. No nie jest to SBC z jakąś tam hipernagrodą, no ale zdecydowaliśmy się poprzepalać troszkę kart niewymiennych. No jak widzicie, tutaj niczego wielkiego. Ten Morata to najwyżej oceniona karta, ale duplikat niewymienny i tak musieliśmy go przepalić, więc bez żalu. No i plebiscyt letni żar ukończono, a dostaniemy za to złotą paczkę zawodników premium. Otworzymy troszkę później, porobimy jeszcze kolejne SBC. No i tutaj wyzwanie Team of the Year. Troszkę się chyba i EA spóźniło z tym wyzwaniem. No i tutaj zrobiliśmy to głównie Argentyńczykami, jak widzicie, kilku srebrnych, kilku złotych z różnych lig. Do tego jakiś tam stoch, też duplikat i jakaś tam brązowa karta. Także przepalamy bez bólu. Mamy ukończone wyzwanie Team of the Year. <laughs> No i paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy, a do tego paczka piłkarzy Electrum Prime. No ciekawe, dwie paczki za jedno SBC. No i coś, na co chyba wszyscy czekacie, a więc ikona Prime. Obiecaliśmy podczas streamowania, że zrobimy i pokażemy w dzisiejszym odcinku. No a więc dotrzymujemy słowa. To jak widzicie, przepalamy od razu trafionego z pików Luisa Alberto, do tego Inform Dybali, no bo potrzebny jest Inform albo Team of the Season, albo Team of the Season so far. No do tego troszkę kart, też w większości niewymiennych, ale jak widzicie nic specjalnego.
No cóż, żegnamy całe towarzystwo bez większego bólu. No i odbieramy za chwilę ikonę Prime, ale najpierw te paczki jeszcze za wcześniejsze SBC. No i tutaj z pierwszej rewelacyjny traf. Gumi, no fantastycznie, fantastycznie. Marzyliśmy o Francuzie. Może w złotej paczce zawodników premium będzie lepiej. No i co? No i nic. Team of the Year trafiliśmy. Tylko jaki? Vanaken 80. Super, super. No to jeszcze paczka piłkarzy Electrum Prime. Napięcie rośnie, bo zbliżamy się do paczki z ikoną. No ale tutaj nic fajnego. Rafa 82, więc beznadzieja. No i ikona Prime. Czy trafimy coś grywalnego, czy warto było? Pewnie nie, znając nasze szczęście. Hiszpania. SO. No to już wiemy, że nie będzie dobrze, a nawet jest bardzo słabo, bo trafiliśmy Puyola. No, problem polega tylko na tym, że to już jest drugi Puyol, którego mamy, bo oczywiście w naszym klubie były gracz Barcelony już jest, tyle tylko, że w lepszej wersji, w wersji Optimus. No a więc jak widzieliście, nie bardzo się opłacało <laughs> zrobić to SBC. No a na koniec jeszcze ważne mecze, zwracam uwagę ważne, już niepamiętne, ponieważ to są już mecze, które się odbędą. No i na początek oczywiście Tottenham, Manchester United. Aha, czekamy z niecierpliwością z Juniorem na to. No w taki sposób wykonane SBC, wszystko mieliśmy w klubie, wszystko z Premier League, przepalamy. Złota paczka zawodników premium, no ale oczywiście wszystkie paczki naraz sobie otworzymy na koniec. Real Valencia, no i tutaj zrobiliśmy to czujnie, trochę Brazylijczyków, trochę Ligi Hiszpańskiej, trochę Ligi Francuskiej, no bo jak widzicie tylko czterech z jednej ligi można było dać, no ale się udało też wszystko w klubie. Paczka później, o to takie pół paczki za 50 tysięcy. No a tu Lipsk kontra Dortmund. No i tu się nie przemęczaliśmy, zrobiliśmy wszystko właściwie w oparciu o Bundesligę, do tego jakaś tam brązowa karta jedna, no i duża złota paczka premium za to, a więc tak sobie. No i Torino Parma na koniec. Tutaj trzeba było dać po jednym graczu z każdej z tych drużyn. No więc na szczęście obu mieliśmy w klubie i taka hybrydka Serie A z Serie B.
Przepalamy paczka piłkarzy Elektrum Premium za to. No a za całe ważne mecze dostaniemy jeszcze gratisowo mega paczkę. No więc jest co otwierać. Lecimy z dużą złotą paczką premium na początek. No tutaj nie spodziewamy się jakichś cudów, ale są ekrany. No ale tylko ekrany. No jest w paczkach trochę towaru specjalnego, no ale jakoś nam za bardzo nie wypada. Trafiliśmy Dzeko 84, no przyda się pewnie w SBC z pozdrowieniami dla mocarza. <laughs> Paczka piłkarzy Elektrum Premium, no i czy tutaj będzie nieco lepiej? No są ekrany, ale też tylko ekrany. A więc utrzymujemy formę. Włochy, bramkarz, Piemonte, no więc Buffon w co drugiej paczce <laughs> prawie. Śmieję się, bo <laughs> trafiliśmy go przez ostatnie dni chyba ze 4 razy. Złota paczka zawodników premium, no to może tutaj jakiś walkoucik. No tylko, że chyba nie, bo niestety tym razem już bez ekranów, a trafimy, o, Promes. No fajnie, fajnie, 82 Promes. To rewelacja. Mała złota paczka rzadkich piłkarzy, a więc tak jak mówiłem, pół paczki za 50 tysięcy. No i są ekrany, czy będzie karta specjalna? Nie, tylko ekrany. Belgia, bramkarz, aha, no więc to będzie ten Castells, tak. 83, słabiutko, słabiutko. To nie są dla nas na razie szczęśliwe, ważne mecze. Czy zmieni to mega paczka? Boję się, że nie, ale szanse są, bo są ekrany. No ale tylko ekrany, więc utrzymujemy stabilną formę. Bramkarz, o, wraca do nas Onana jak bumerang, 85, najlepszy traf w tym openingu, no więc sami możecie sobie go podsumować. No jak widzicie, nie mamy szczęścia. No, najgorsza ta ikona Prime, bo tutaj to jeszcze jakoś byśmy przeżyli. No, a Azpilicueta 84 i Matic, którego <laughs> przed chwilą przepaliliśmy. Zobaczmy, może jakiś styl gry chociaż. No nie ma stylu gry, ale jest za to jakaś paczka kontraktów. Nie, złota paczka do odblokowania. No a więc jeszcze nie kończymy, jest jeszcze jedna szansa. Otwieramy złotą paczkę, no i czy wypadnie nam z niej cokolwiek ciekawego? No nie wypadnie. Szanse trafienia czegokolwiek z takiej paczki są oczywiście minimalne. No nie, nie będę starał się wypowiadać nazwiska tego oto fenomenalnego piłkarza.
No a co poza tym, no może jakiś myśliwy albo... No nie ma myśliwego, ale jest 1500 końców. No a więc takim oto fenomenalnym trafem kończymy już dzisiejszy odcinek. Bądźcie czujni, bo coś tam będziemy streamować w weekend, ale jeszcze ciężko powiedzieć o której, bo Junior ma jakieś tam obowiązki rodzinne, także najlepiej, jeżeli jeszcze nie zasubowaliście, to kliknijcie słupka, wtedy wam się pokaże, że streamujemy. No a ja dziś się już z wami żegnam. Trzymajcie się, na razie.